Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se izmoliti najljepšu molitvu koju nas je naučio naš Gospodin Pater Noster, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się odmówić najpiękniejszą modlitwę, jakiej nauczył nas nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem.
Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagdani slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista.
Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję.
Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve.
Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama.
Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami i z duchem Twoim.
Pružite mir.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis.
Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem.
Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Blago onima koji su pozvani na gozu jaganjčevu.
Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Gospodine, nisam
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
nego samo reci riječ i ozdravit ću.
Za svetu pričest
Do Komunii Świętej
svećenici najprije ovi koji su na oltaru, presbiteriju,
najpierw kapłani, którzy są przy ołtarzu w prezbiterium,
umakanjem, a onda ovdje
komunia przez zanurzenie, zatem kapłanik dostanie czekoladę.
ispred oltara.
Kao što znate, predvodio je voditelj našega mladićevstva Fra Danko Perutina.
Jak wiecie, sprawował ją ojciec Danko Perutina, prowadzący festiwal.
S njim u koncelebraciji bio je frater Miljenko Sušac, misionar remonstrantanac, te naš fra Ivan Čilić, član naše, znači, provincije Hercegovačke Španjolske koji djeluje u Augsburgu, i Mikael Kos iz Požeške biskupije.
W koncelebrze ojciec Miljenko Suszac i ojciec Iwan Čilić, który jest członkiem franciszkańskiej prowincji hercegowińskiej, i Michael Kos z diecezji Požega.
Zajedno sveukupno večeras je u koncelebraciji bilo 591 svećenik.
Dziś wieczorem w koncelebrze było 591 kapłanów.
Ova slika ovdje na oltaru i oko oltara govori sve, sve su riječi suvišne.
Ten obraz przy ołtarzu i wokół ołtarza mówi wszystko i wszystkie inne słowa są zbędne.
I redovite obavijesti poslije ove svete mise, poslije misnog blagoslova, molit ćemo vjerovanje sedam Oče naša, blagosloviti sve nadležne predmete koje imate sa sobom, klanjanje Isusu u presvetom oltarskom sakramentu, a sutra su svete mise samo na hrvatskom jeziku u 7:30, 13 sati i 19 sati.
Regularne ogłoszenia po mszy świętej, po błogosławieństwie odmówimy Wierzę siedem Ojcze Nasz. Będzie poświęcenie dewocjonaliów, które macie i adoracja Najświętszego Sakramentu. A jutro msze święte są tylko w języku chorwackim o 7:30, 13 i 19.
Gospodin s vama.
Pan z wami i z duchem Twoim.
Prignite glave za blagoslov.
Pochylcie głowy do błogosławieństwa.
Porodom Blažene djevice Marije, Bog je dobrotivo otkupio ljudski rod.
Poprzez narodziny błogosławionej Dziewicy Maryi Bóg dobroczynnie odkupił naród ludzki.
Neka i vas obdari svojim blagoslovom. Amen.
Niech obdarzy was swoim błogosławieństwem.
Po Mariji ste primili začetnika života, njezina zaštita neka vas sva zabrani.
Amen. Poprzez Maryję przyjęliście początek życia.
Amen.
Niech jej ochrona zawsze was strzeże.
Danas smo zajedno proslavili blagdan Blažene djevice Marije.
Dziś wspólnie obchodziliśmy święto błogosławionej Dziewicy Maryi.
Ponesite sa sobom dare duhovnih radosti i nagrada nebeskih. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda s vama.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Niech zstąpi na was i pozostanie z wami na wieki.
Klonimo i molimo. Kredo i vjerovanje.
Uklęknijmy i módlmy się.
Vjerujem u Boga Oca svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, Isusa Hrista, Sina njegova jedinog Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na pakao, trećeg dana od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Oca svemogućega, od ono će doći suditi žive i mrtve.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Vjerujem u Duha Svetoga, u
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
oprost oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen.
Amen.